Biała plansza. Pośrodku czerwony pasek. Na środku napis na białym tle w czerwonej ramce. Inflacja w Polsce i na świecie. Przyczyny, skutki, prognozy. Pod ramką napis. Kazimierz nad Wisłą, 11-12 lipca 2022 roku. Głos zabiera dr Jarosław Wierzbicki.
Pierwsze pytanie miałbym do pana profesora Jastrzębskiego o powiązanie bankructwa i wymiany pieniądza, które pojawiło się, jak mniemam, w części wypowiedzi pana profesora. Czyli że w zasadzie wymieniamy pieniądze wtedy, kiedy państwo zbankrutuje. I chciałbym się zapytać szczególnie w odniesieniu do wymiany pieniądza z 95 roku, kiedy pan profesor, czy jakie zdarzenie gospodarcze pan profesor identyfikuje jako to bankructwo wymagające wymiany pieniądza? To znaczy, czy zdarzenia przedtransformacyjne i moratorium na spłatę zadłużenia zagranicznego, czy też tak na dobrą sprawę finansowanie części transformacji przez emisję pieniądza. Ewentualnie, czy oczywiście ta zależność tutaj w ogóle może być identyfikowana. Druga kwestia, którą tutaj miałbym pytanie do pana doktora Sobolewskiego, to jest tak naprawdę pytanie o kolejność. O kolejność zdarzeń, o których pan wspominał. To znaczy, czy najpierw mamy do czynienia z kryzysem, a potem z poluzowaniem polityki pieniężnej, czy też ta kolejność jest odwrotna? No bo tutaj powstaje tak naprawdę pytanie o relację danych GUS-u do naszej obecnej sytuacji inflacyjnej, to znaczy w zasadzie z kryzysem rozumianym jako spadek PKB mieliśmy do czynienia w 2021, natomiast inflacja najsilniej nas wydaje się uderzać teraz, a w zasadzie nawet tak naprawdę jest przewidywana na przyszłość. I trzecia kwestia, gdzie pozwoliłbym sobie zabrać głos w dyskusji bardzo ciekawej dotyczącej klauzuli rebus sic stantibus, szczególnie tej małej klauzuli rebus sic stantibus. Ja broniłbym tutaj pojęcia, że tak na dobrą sprawę ona nie została zamieszczona w kodeksie cywilnym z 1964 roku, niekoniecznie ze względu na to, że państwo nie przewidywało inflacji czy nie przewidywało cykliczności gospodarki centralnie sterowanej. Wydaje mi się, że tu głównym powodem było coś zupełnie innego. Państwo było właścicielem czynników produkcji, właściwie może poza pracą.
Czyli państwo było dostarczycielem dóbr na rynek i państwo jednocześnie ustalało ceny. W związku z tym pozwolenie obywatelom powoływania się na klauzulę rebus sic stantibus byłoby w zasadzie działaniem antypaństwowym. No skoro państwo w tym momencie jest prawotwórcą, to powstaje pytanie, czy w ogóle miałoby sens umieszczanie takiej klauzuli, prawda, w kodeksie cywilnym przewidywanym dla gospodarki nakazowo-rozdzielczej. Dziękuję bardzo.
Głos zabiera doktor habilitowany Robert Jastrzębski.
Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o pierwsze pytanie dotyczące bankructwa państwa. Oczywiście państwo trudno zbankrutować. Niektóre państwa, na przykład w latach 80. Brazylia, ogłosiły tak zwaną repudiację, że one są bankrutem i w ogóle nie będą płacić. To samo zrobiła Rosja sowiecka, twierdząc, że nie odpowiada za długi carskiej Rosji. W związku z tym tak na dobrą sprawę jest nowym państwem, ale po cichu spłacała te długi. No, w Polsce działa przecież w latach 80. FOS słynny, prawda, czyli Fundusz Obsługi Zadłużenia Zagranicznego, słynna afera afer, jak to niektórzy nazywają. To w tym samym celu działała, żeby skupywać polskie długi poniżej oczywiście ceny nominalnej. Jeżeli chodzi o samo to bankructwo, trzeba pamiętać, że kiedyś był inny sposób finansowania na przykład wojny czy jakichkolwiek przez państwo różnego rodzaju inwestycji. Przede wszystkim były to papiery wartościowe, obligacje. Obecnie mamy tak na dobrą sprawę no, dług publiczny, mówiąc tak bardzo ogólnie. W związku z tym ogłoszenie bankructwa państwa raczej nie wchodzi w rachubę, natomiast chodzi tutaj o bankructwo finansowe państwa, to znaczy państwo, zresztą to trochę przypomina średniowiecze. Ja pamiętam, jak taka jest w studiach cywilistycznych taki artykuł profesora już nieżyjącego Andrzeja Stelmachowskiego, który zajmował się nominalizmem i w ogóle waloryzacją. Jeszcze był wcześniej jeszcze Kazimierz Przybyłowski, jak mnie pamięć nie myli, w latach 20. takie dość taką obszerne, taką monografię w sumie napisał, bo ona była wydawana częściami. Natomiast generalnie chodzi o to, że państwo już nie może prowadzić polityki, jest tak zadłużone i dokonuje wymiany pieniądza. W średniowieczu to polegało generalnie na tym, że władca zbierał pieniądze i zrobił wymianę pieniądza, bądź drukował pieniądze bardzo cienkie. Słynne były tak zwane brakteaty, tak cienkie za Mieszka III, prawda, że tylko z jednej strony był, zresztą nie wiem, czy nie tak dawno na Śląsku nie znaleziono takie <laughs> brakteaty. W związku z tym generalnie chodzi o upadek pewnej nie tyle koncepcji, co polityki finansowej państwa, która powoduje, że państwo innej możliwości nie ma, żeby już się bardziej nie zadłużać, mówiąc bardzo brutalnie, no i żeby ci, prawda, obywatele, obecnie obywatele, kiedyś mieszkańcy, poddani władcy, mogli posługiwać się nowym pieniądzem, który no, w dalszym konsekwencji, bo zwykle Najczęściej mamy inflację, rzadko mamy kiedy deflację, o tym trzeba pamiętać, prawda? Ostatnia deflacja taka wielka polska, to są lata 30., ale to było związane z polityką deflacyjną, którą zresztą opisała dość dobrze pani profesor już nieżyjąca z Akademii Ekonomicznej w Poznaniu, Zenobia Knakiewicz. Natomiast generalnie wydaje mi się, że chodzi tutaj, według mnie oczywiście, o bankructwo finansowe państwa. Po prostu państwo musi rozpocząć nową politykę finansową w oparciu o nowo emitowany pieniądz. Z tym jest oczywiście najczęściej związana utworzenie, jeżeli chodzi o warunki polskie, utworzenie nowej instytucji emisyjnej. Bank Polski, prawda? Chociaż nie zawsze, bo Narodowy Bank Polski <laughs> dalej przecież funkcjonuje. Natomiast generalnie chodzi o rozpoczęcie nowej polityki, która bardzo często znowu zmierza w kierunku inflacji. No, jak wiadomo, można tak to określić, że wydatki państwa są, prawda, nigdy nie, państwo zawsze może dodrukować, w ten sposób może prowadzić dalej politykę. No tak to wygląda, takie jest moje zdanie. Jeżeli chodzi natomiast o drugie pytanie dotyczące klauzuli rebus sic stantibus. Tutaj generalnie, pomijając oczywiście kwestię, ja kiedyś nawet takie jest czasopismo Giełdy Towarowe, prawda, ja kiedyś nawet przeglądałem, bo wiele osób sobie nie zdaje sprawy, że po 1945 roku przez kilka lat funkcjonowały giełdy towarowe w Polsce. Co ciekawe, one w pewien sposób, co by tu nie mówić, ustabilizowały ceny zboża po II wojnie światowej w Polsce, potem zostały zlikwidowane. Natomiast tam takie zdanie było w tym czasopiśmie Giełdy Towarowe, że gospodarka socjalistyczna kryzysów się nie może obawiać. No bo to jest gospodarka taka właściwa, w związku z tym to nie są jakieś tam takie kapitalistyczne mrzonki, tylko tutaj nie ma żadnych kryzysów. To oczywiście jest bzdurą było. Natomiast była taka koncepcja, to jest oczywiście związane z założeniami polityki fiskalnej, no w ogóle finansowej państwa socjalistycznego, że gdzie pieniądz stanowi pewien instrument do osiągnięcia przede wszystkim w gospodarce planowej pewnych celów tej gospodarki planowej. Natomiast jeżeli chodzi o samą klauzulę rebus sic stantibus, proszę pamiętać, że ta klauzula rebus sic stantibus wprowadzona w Polsce w kodeksie zobowiązań z 1933 roku nie była prawie w żadnym państwie wprowadzana w tym okresie, o czym się zupełnie zapomina. We Francji do tej pory obowiązuje, chyba do tej pory to nie, ale obowiązywała przez długie lata zasada pacta sunt servanda i co za tym idzie zasada nominalizmu. No było to związane również z panem Janem Wasilkowskim, o którym za chwilę szerzej powiem, profesorem Janem Wasilkowskim. Tutaj natomiast profesor Jan Wasilkowski, który był, co by tu nie mówić, chyba frankofilem, <laughs> prawda, wychodził z założenia, że powinniśmy stosować się w dużej mierze do tych rozwiązań francuskich, czyli zasady nominalizmu. W związku z tym były projekty w 60., jak był opracowany kodeks cywilny, zwłaszcza po 56, bo już wcześniej był ten kodeks cywilny po tak zwanej unifikacji prawa w latach 45, 1935, 46. Był opracowany w 47 czy 8 złożony został nawet, ale tutaj musiał Jan Wasilkowski złożyć samokrytykę, że ten kodeks nie odpowiada ówczesnemu rozwojowi państwa socjalistycznego.
To spowodowało, że po 1956 roku znowu wrócono do zarzuconej koncepcji stworzenia kodeksu cywilnego. Pomimo oczywiście, że ten kodeks do tej pory obowiązujący trochę jest socjalistyczny, ponieważ nie ma prawa rodzinnego. To jest w pełnym tego słowa znaczeniu wzorzec radziecki, że jest odrębne prawo rodzinne, ale nie we wszystkich sprawach, że tak powiem, wzorowano się na rozwiązaniach radzieckich. Natomiast jeżeli chodzi o samą regułę, znaczy zasadę rebus sic stantibus, o ile mnie pamięć nie myli, ta reguła nie przeszła tylko jednym głosem w komisji kodyfikacyjnej. Był co do tego spór. Tym głosem przeważającym właśnie był wspomniany przeze mnie profesor Jan Wasilkowski, który wychodził z założenia, że znowu ta gospodarka socjalistyczna, a nawet nie tyle socjalistyczna, co te wzorce francuskie, że mamy zasadę nominalizmu, państwo nie może czerpać znikąd, można powiedzieć, dochodu, w związku z tym drukuje pieniądz w ten sposób, obciążając podatkiem inflacyjnym całe społeczeństwo, znaczy wszystkich osoby, które się posługują tym pieniądzem. Warto tu zwrócić uwagę na to, nawet jeżeli by była ona zamieszczona w kodeksie cywilnym, że ta inflacja w państwie polskim, jak mówiłem w swoim referacie, nie była duża. Ta inflacja była tłumiona. Dopiero ona wybucha, mamy te 76, 80, te tak zwane protesty społeczne związane przede wszystkim z podwyżką cen towarów pierwszej potrzeby, przede wszystkim towarów mięsnych, tłuszczu. No było to generalnie związane z tym, że chciano urealnić ceny, natomiast no, ludzie nie zarabiali tak, żeby można było tylko to urealniać. No, to spowodowało oczywiście zmiany również polityczno-społeczne w państwie polskim. Co ciekawe, proszę Państwa, wracając jeszcze do tej klauzuli rebus sic stantibus, warto zwrócić uwagę, że współcześnie sądy mogłyby stosować klauzulę rebus sic stantibus. Nie są już może tak odważne, jak kiedyś to było przed II wojną światową, na przykład jeżeli chodzi o kredyty frankowe. No bo następuje zmiana nadzwyczajna. No, pytanie, czy na to się zgodzi. Nie sądzę, żeby do tego doszło, no ale umieszczenie tej klauzuli rebus sic stantibus w kodeksie cywilnym z 1964 roku, nawet jeżeli by przeszło przez komisję kodyfikacyjną, a jak już powiedziałem, nie przeszło jednym głosem, tak na dobrą sprawę, jak kiedyś badano, ja pamiętam, ktoś mi to opowiadał, więc to było to dość zabawne, że to Jan Wasilkowski swoim autorytetem i w ogóle spowodował, że nie przeszło to. No, był po prostu zwolennikiem koncepcji francuskiej, to znaczy tej zasady nominalizmu. Natomiast nawet umieszczenie jej w kodeksie cywilnym z 1964 roku w latach 60., 70. czy nawet 80., no w 80. może by coś spowodowałoby, że sądy w jakiś sposób, zwłaszcza jeżeli chodzi o zobowiązania prywatnoprawne, czyli cywilnoprawne, może w jakiś sposób by zmieniły, jeżeli chodzi o świadczenia rzeczowe. W przypadku działu spadku na przykład, czy zwrotu jakiegoś świadczenia w pieniądzu, jeżeli chodziło to o określoną rzecz, na przykład zniszczoną, jakiś uszczerbek na zdrowiu również, proszę o tym pamiętać. Natomiast pytanie, czy one by nawet, jeżeli by to było umieszczone w kodeksie zobowiązań, by na to się, w kodeksie cywilnym, no to by się zdecydowały. No proszę pamiętać, że kodeks zobowiązań obowiązywał po 1945 roku dość długo.
Tam była ta klauzula rebus sic stantibus, ale nie była stosowana w praktyce. W związku z tym o tym trzeba pamiętać, że często, prawda, to prawo w działaniu trochę inaczej wygląda niż to prawo, prawda, zapisane właśnie w kodeksie cywilnym. Dziękuję bardzo.
Głos zabiera dr Przemysław Sobolewski.
W pierwszej kolejności dziękuję za bardzo ciekawe i dające do namysłu pytania. Żeby nie rozbijać toku wywodu, to jeszcze powiem dwa słowa na temat tej klauzuli rebus sic stantibus. Tutaj pan profesor Jastrzębski był łaskaw bardzo dokładnie o tym powiedzieć. Zapewne, myślę, że ciężko będzie nam jednoznacznie odpowiedzieć, czym się kierowali z jednej strony członkowie Komisji Kodyfikacyjnej, a z drugiej strony władze PRL, akceptując, prawda, to brzmienie kodeksu cywilnego. Na pewno było wiele przesłanek, możemy je dedukować na podstawie różnych przekazów, które nie ujawniają wszystkich motywacji. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na jeszcze dwa elementy, które tutaj są ważne. Pierwszy, obrót gospodarczy w PRL i w założeniach, i w praktyce odbywał się głównie pomiędzy jednostkami gospodarki uspołecznionej. Rozliczenia te poważne były pomiędzy podmiotami, przedsiębiorstwami państwowymi, ponieważ obywatele raz nie mieli dużych środków, dwa nie uczestniczyli na dużą skalę w obrocie gospodarczym. I takie było założenie od samego początku i ono trwało przez cały okres PRL-u. Także brak klauzuli rebus sic stantibus w praktyce dotykał w większej mierze przedsiębiorstwa państwowe, które, pomijając oczywiście to, że one miały problemy z tego powodu, że i inne przedsiębiorstwa nie były chętne do obrotu gotówkotowarowego, tylko bardziej do obrotu wymiennego, tak? Ale w dużej mierze państwo samo sobie ograniczało, tak? I przedsiębiorstwom brak tej klauzuli miał negatywne skutki dla podmiotów publicznych, tak? Z drugiej strony na przykład w kodeksie cywilnym znalazł się artykuł 417, czyli odpowiedzialność odszkodowawcza Skarbu Państwa, który Sąd Najwyższy zresztą w słynnej uchwale z 71 nawet rozszerzył jego interpretację, przyjmując koncepcję winy anonimowej na gruncie tego przepisu. Także akurat tutaj Komisja Kodyfikacyjna, jeżeli chodzi o obywateli, Komisja Kodyfikacyjna, prawda, poszła bardzo daleko, dając instrument, który był wówczas bardzo nowoczesny, dużo nowocześniejszy niż instrumenty w tym zakresie przysługujące w okresie drugiej RP pozywania państwa o odszkodowanie za różne zdarzenia. Także ja nie neguję oczywiście tego, że zapewne, o czym był pan łaskaw powiedzieć, że zapewne nie w dużej mierze nie interesowano się, czy jakby chciano ograniczyć Chciano ograniczyć roszczenia obywateli wobec państwa, chociaż gdzie indziej je akurat bardzo rozszerzono. Natomiast głównym tym obrotem, który od samego początku był projektowany i dla którego KC był projektowany, no to był obrót uspołeczniony, prawda? I to był ten obrót, który miał się odbywać na największą skalę. Teraz drugie pytanie, czyli to pytanie wcześniejsze. Ja się w pierwszej kolejności odnosiłem do rynku amerykańskiego i tak jak zwróciłem uwagę o tym, czy mamy do czynienia z fazą rozwoju, czy z fazą kryzysu, decyduje kilka czynników, nie tylko PKB, ale między innymi na przykład sytuacja na rynku giełdowym, a na giełdzie amerykańskiej, właściwie zresztą na innych też, aż do listopada właściwie ubiegłego roku mieliśmy wzrost. Tak samo inne dane wskazywałyby, że właściwie byliśmy aż do być może października, listopada, może nawet grudnia 2021 jeszcze w fazie wzrostu. Oczywiście jest to umowne i możemy dyskutować, kiedy ta faza wzrostu się zakończyła i kiedy przeszliśmy w fazę kryzysu. Natomiast w tej fazie wzrostu byliśmy już dość długo, natomiast inflacja pojawiła się, taka poważna inflacja zaczęła pojawiać się dopiero, prawda, w tej końcowej fazie wzrostu i teraz w momencie, w którym jesteśmy w kryzysie, prawda, inflacja cały czas wzrasta, bo wciąż jesteśmy i zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Polsce, jak i w Unii Europejskiej w sytuacji wzrastającej inflacji. Nie wiemy, jak długo to będzie trwało, natomiast no, wszystko wskazuje, że na razie jeszcze, zapewne w sierpniu będzie ona wzrastała. Wydaje mi się, że będzie wzrastała lub przynajmniej będzie się utrzymywała jeszcze dość długo. Obym się pomylił, tak? Natomiast moje spostrzeżenie, które poddaję oczywiście pod dyskusję i nie jest to arbitralne, nie ma to nie ma jakby charakteru arbitralnego, ale wydaje mi się takiego spostrzeżenia i takiej ogólnego wniosku płynącego z obserwacji właśnie sytuacji gospodarczej na przestrzeni ostatnich kilku lat, jest takie, że i ono opiera się na kilku tezach, nie tylko na tej jednej, nie tylko na tym jednym czynniku, że skutkiem właśnie polityki prowadzonej przez banki, największe banki centralne jest to, że będziemy musieli się, inne państwa, które, czy skutkiem polityki prowadzonej przez największe banki centralne jest to, że cała gospodarka światowa, w tym Polska, będzie musiała zmierzyć się z tym negatywnym skutkiem, jakim jest inflacja. Dziękuję.
Biała plansza. Pośrodku czerwony pasek. Na środku napis na białym tle w czerwonej ramce. www.iderepublika.pl.